Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert na kanale Jana Pińskiego. Szanowni Państwo, Jarosław Kaczyński i ludzie z PiSu biorą różne warianty pod uwagę. Wzięli również pod uwagę ten wariant, że mogą przegrać i muszą przetrwać. Jarosław Kaczyński wie, że przetrwał między innymi dzięki spółce Srebrna i dzięki temu, co w ramach tego, z czym zawsze walczył i, i z czym, co było jego sztandarowym hasłem, dzięki temu, że zostały sprywatyzowane, że tak powiem, Książka Prasa R S W. R S W, Książka Prasa Ruch. I dzięki temu, że, że otrzymał i nieruchomości, i de facto mógł już się utrzymywać z wynajmu i, i mógł mieć pieniądze na przetrwanie. Szanowni Państwo, i tutaj chciałem Państwu pokazać to, co oni próbują w tej chwili zrobić. Zobaczcie Państwo. Przeczytam Państwu money kropka p l. Agnieszka Zielińska. Infrastruktura krytyczna w Polsce może być zagrożona. Jest duży problem. Rząd przygotował przepisy, które likwidują użytkowanie wieczyste, ale nie przewidział wyjątków. To oznacza, że nasza infrastruktura krytyczna może wpaść w niepowołane ręce. Amerykanie wysłali nam ostrzeżenie. Powinniśmy potraktować je poważnie, mówią eksperci. Niedawno ambasador U S A w Polsce Mark Brzeziński wystosował list do marszałek Elżbiety Witek. Ostrzegł w nim przed konsekwencjami wdrożenia przepisów, które trafiły do Sejmu. Chodzi o nową ustawę dotyczącą zniesienia zasad użytkowania wieczystego nieruchomości. Zdaniem Amerykanów może ona spowodować, że polska infrastruktura trafi w ręce państw wysokiego ryzyka. Eksperci, z którymi rozmawiał Money kropka p l, mówią, że trudno się z tym nie zgodzić. To duży problem. W rządowej ustawie likwidującej użytkowanie wieczyste nie przewidziano bowiem żadnych wyjątków dotyczących możliwości przekształcenia użytkowania wieczystego we własność. W praktyce oznacza to, że firmy, w tym zagraniczne, mogą się stać właścicielami gruntów, na których znajduje się infrastruktura krytyczna. Polska infrastruktura krytyczna może wpaść w niepowołane ręce. Przypomnijmy, w ostatni piątek Sejm uchwalił ustawę w sprawie likwidacji użytkowania wieczystego wraz z poprawkami dotyczącymi podatku od czynności cywilnoprawnych. Przepisy umożli-, umożliwiają między innymi firmom, osobom fizycznym i spółdzielniom mieszkaniowym przekształcenie gruntów, które użytkują, należących do Skarbu Państwa, we własność. Teraz ustawa trafi pod obrady Senatu. Okazuje się, że rząd, przygotowując nowe przepisy, nie wziął pod uwagę nieruchomości, które obejmują tak zwaną infrastrukturę krytyczną. Tak, szanowni Państwo, co innego, żeby dla obywateli wspomóc ich, czy tak jak powiedzmy dla działkowców, czy kogoś innego, ale co innego infrastruktura krytyczna.
Ja jestem jak najbardziej za tym, żeby znieść to użytkowanie wieczyste, dzierżawę wieczystą, szanowni Państwo też, ale zobaczcie, o co im chodziło. Zaraz Państwu wytłumaczę. Okazuje się, że rząd, przygotowując nowe przepisy, nie wziął pod uwagę nieruchomości, które obejmują tak zwaną infrastrukturę krytyczną, istotną dla naszego bezpieczeństwa. Dlatego ambasador U S A w Polsce Mark Brzeziński napisał wspomniany list do Elżbiety Witek oraz do szefów M O N, M S Z, M A P, Biura Bezpieczeństwa Narodowego, Kancelarii Prezydenta R P oraz Marszałka Senatu, w którym ostrzegł, że za sprawą tych przepisów polska infrastruktura krytyczna może wpaść w niepowołane ręce. Amerykanie obawiają się między innymi, że ze stworzonych przez rząd nowych przepisów mogą skorzystać niebudzące zaufania kraje, które mogą w ten sposób wzmocnić swoją obecność w Polsce. Według ambasadora to zagrożenie jest na tyle poważne, że może wpłynąć na działania Stanów Zjednoczonych i dwustronne relacje z Polską oraz działania NATO i przedsięwzięcia operacji militarne na terenie Polski. Amerykanie nas ostrzegają, bo sami doświadczają ataków. Infrastruktura krytyczna ma kluczowe znaczenie dla każdego państwa. To zarówno sieci energetyczne, teleinformatyczne, obiekty łączności, infrastruktura transportowa, jak i obiekty typu rurociągi oraz nieruchomości służące do magazynowania i składowania, w tym magazyny gazu i paliw. Zapamiętajcie Państwo te magazyny gazu i paliw i tę resztę. Przejęcie jej przez obce podmioty jest bezpośrednim zagrożeniem dla każdego kraju. Amerykanie ostrzegają nas przed takim niebezpieczeństwem, bo ostatnio sami doświadczają zmasowanych ataków na swoją infrastrukturę. Niedawno ujawniono, że sponsorowana przez państwo chińska grupa hakerska szpieguje szeroki zakres amerykańskich organizacji infrastruktury krytycznej od telekomunikacji po węzły transportowe, a także zachodnie agencje wywiadowcze i Microsoft. Szpiedzy celują też w miejsca, gdzie znajdują się strategicznie ważne amerykańskie bazy wojskowe. Nie tylko Amerykanie obawiają się ataków. Niedawno Ursula von der Leyen, przewodnicząca Komisji Europejskiej, przyznała, że infrastruktura krytyczna w Unii Europejskiej jest zagrożona, a Unia Europejska współpracuje z NATO nad programem testów warunków skrajnych, aby przygotować się na najgorszy scenariusz. Unia Europejska i NATO powołały wspólną grupę zadaniową do zbadania możliwości zagrożeń kluczowych sektorów, w tym energetyki, powiedziała von der Leyen na ostatnim szczycie przywódców państw Morza Północnego. Wyniki tego badania mają zostać zaprezentowane na spotkaniu przywódców Unii Europejskiej w lipcu. W tym kontekście ekspertów dziwi brak zapisów w rządowej ustawie znoszącej użytkowanie wieczyste, chroniących polską infrastrukturę krytyczną. Brak takich rozwiązań w obecnym kształcie ustawy może rodzić wątpliwości i ryzyka z uwagi na możliwość nabywania praw do gruntu przez podmioty, które mogą działać na zlecenie obcych państw.
Dziś często podbój militarny nie jest potrzebny. Czasami wystarczy przejęcie strategicznych nieruchomości. Mówi dla Money kropka p l doktor Piotr Pałka, radca prawny i wspólnik Pałka Kancelaria Radców Prawnych. Prawnik uważa, że jeżeli amerykański ambasador reaguje w ten sposób, to coś jest na rzeczy. Mogą istnieć opracowania, z których wynika, że istnieje bezpośrednie zagrożenie wykorzystania określonych nieruchomości o charakterze strategicznym. Wojna w Ukrainie pokazała, że nieruchomości w określonych lokalizacjach mają strategiczne znaczenie, na przykład w kwestii ewentualnego ostrzału. Pojawia się w związku z tym pytanie, czy ustawodawca projektuje obecne przepisy przypadkowo, poszedł na żywioł, nie dokonując zabezpieczeń w regulacji, zastanawia się yy, gazeta. Absolutnie nie można dopuścić do kontroli w sytuacji, że nie będzie można nad tym yy, sprawować żadnej kontroli, podkreśla. Prawnik, ostrzeżenie ambasadora trzeba traktować poważnie. Brak wyłączenia gruntów nieruchomości o specjalnym przeznaczeniu, takich jak porty, lotniska, trakcje kolejowe czy składy paliw, powinny nadal pozostać w gestii państwa. Jest poważnym problemem. Jego zdaniem ostrzeżenie amerykańskiego ambasadora warto więc wziąć poważnie, na przykład w kontekście rosnącej aktywności zagranicznych podmiotów, między innymi w sektorze energetycznym. <clears throat> Przypomnijmy, wielu ekspertów ostrzega, że połączenie Orlenu, Lotosu z P G N I G jest niekorzystne, jak, bo jak wskazują trzydzieści procent rafinerii w Gdańsku, które ma przyjąć koncern Saudi Aramco, ma strategiczne znaczenie dla gospodarki, co wiąże się z nowymi ryzykami. Paweł Jóźwik w tym kontekście zwraca też uwagę, że operatorami portu w Gdyni zostały między innymi podmioty z Chin. Chińska firma Hutchison Ports, zarządzająca portem kontenerowym w Gdyni, otrzymała go w dzierżawę wieczystą na dziewięćdziesiąt dziewięć lat. W mediach coraz częściej mówi się o nim Gdyń King Kong, a Chińczycy mają coraz większy apetyt i interesują się także między innymi portem zewnętrznym w Gdyni. Tymczasem na linii NATO-Chiny coraz bardziej iskrzy. Mówił o tym w marcu tego roku były naczelny dowódca sił sojuszniczych NATO w Europie Tod Wolters. Zwracał uwagę na zagrożenia związane z chińskimi inwestycjami w krytyczną infra- infrastrukturę portową.
Nie tylko działania Chin mogą być zagrożeniem. Służby wywiadowcze NATO ostrzegają przed posunięciami Rosji. Okazuje się, że Moskwa mapuje systemy infrastruktury krytycznej Unii Europejskiej i U S A. Może wziąć na cel między innymi podmorskie połączenia energetyczne i gazowe Zachodu. Rząd wypowiadał się na temat kwestii bezpieczeństwa infrastruktury krytycznej w Polsce jesienią ubiegłego roku. Słowa te padały w kontekście wycieku gazu z gazociągów Nord Stream jeden i Nord Stream dwa. Marek Suski, polityk PiS, pytany o bezpieczeństwo polskiej infrastruktury, zapewnił, że ona jest wystarczająco chroniona. Mamy za naszą wschodnią granicą wojnę. Rosja odgraża się, że będzie się mścić na Polsce za pomoc Ukrainie. Jeżeli mamy obok kraj bandycki, to musimy pilnować naszych dóbr, stwierdził. Chociażby na pewno. Zaraz Państwu przeczytam. Dopytywany, jak Polska dba o bezpieczeństwo infrastruktury energetycznej, odparł, że jest to objęte tajemnicą. Mogę tylko zapewnić, że jest opracowywany w tej chwili wdrożony już plan różnej ochrony naszej infrastruktury krytycznej. Są wdrożone procedury. Chronimy naszą infrastrukturę krytyczną, zapewniał wówczas. Tak jak z rakietą, szanowni państwo. Przygotowując ten materiał, wysłaliśmy pytania do Ministerstwa Rozwoju i Technologii, które jest autorem przepisów dotyczących likwidacji użytkowania wieczystego, a także do Ministerstwa Obrony Narodowej zapytaliśmy, czy przy, przewidziane są konsultacje z przedstawicielami M O N dotyczące zapisów tej ustawy pod kątem zmiany zasad wykupu gruntów strategicznych z punktu widzenia państwa. Poprosiliśmy także oba resorty o komentarz do słów amerykańskiego ambasadora. Czekamy na odpowiedzi. I szanowni państwo, wczoraj oglądaliście bardzo ważny materiał w T V N, w czarno na białym, o tym, jak naprawdę wyglądało połączenie czy przejęcie Orlenu przez Orlen Lotosu. Jak to się działo, że de facto kupiliśmy stację Łukoila, które tylko na chwilę kupił MOL. No jeszcze ja tutaj zwracam uwagę na temat Unimotu i ewentualnych zależności, szanowni państwo, tak jak tutaj się mówi, i zagrożenia dla infrastruktury krytycznej. I słuchajcie państwo tego materiału. Gospodarka morska, porty logistyka, szanowni państwo. Polska Agencja Prasowa. P K N Orlen zakończył realizację środków zaradczych w związku z przejęciem Lotos Terminale przez Unimot. P K N Orlen zakończył realizację środków zaradczych w związku z przejęciem przez Unimot Investments sto procent akcji Lotos Terminale. Poinformował w piątek P K N Orlen. Unimot zaznaczył w komunikacie, że łącznie szacowane zaangażowanie grupy Unimot w transakcję może wynieść około czterystu pięćdziesięciu milionów złotych. P K N Orlen poinformował w piątkowym komunikacie, że zakończył realizację środków zaradczych określonych w warunkowej zgodzie Komisji Europejskiej z dnia czternastego lipca dwa tysiące dwudziestego roku na dokonanie koncentracji polegającej na przejęciu przez spółkę kontroli nad grupą Lotos. Poinformowano także, że siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w celu wdrożenia środków zaradczych w obszarze rynku logistyki paliw oraz rynku asfaltów została, zawarta została umowa rozporządzająca pomiędzy P K N Orlen a Unimot Investments, przenosząca na Unimot Investments sto procent akcji w Lotos Terminale z siedzibą w Czechowicach-Dziedzicach, do której P K N Orlen wniósł wcześniej aportem sto procent udziałów w spółce Unibitumen, spółka z o o, do której spółki uprzednio została wydzielona działalność asfaltowa z rafinerii gdańskiej, spółka z o o, oraz cztery bazy paliw zlokalizowane w Gdańsku, Szczecinie, Gutkowie i Bolesławcu. Orlen wskazał tym samym, że, że w życie wejdą podpisane dwunastego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku warunkowa umowa składu paliw umożliwiająca Orlenowi korzystanie z pojemności magazynowej należących do Lotos Terminale bazach paliw zlokalizowanych w Gdańsku, Szczecinie, Gutkowie i Bolesławcu, zawarta na okres dziesięciu lat od dnia jej wejścia w życie. Umowa sprzedaży asfaltów na rzecz Unii Bitumen, spółka z o o, zawarta na okres dziesięciu lat od dnia wejścia w życie z możliwością przedłużenia na kolejne dwa pięcioletnie okresy warunkowo uprzednio uzgodnionych między stronami. Spółka Unimot poinformowała natomiast, że zobowiązana jest do zapłaty na rzecz P K N Orlen części uzgodnionej ceny sprzedaży akcji Lotos Terminale oraz dokonania refinansowania zobowiązania Lotos, Lotos Terminale S A wobec banku w łącznej kwocie trzysta sześćdziesiąt sześć milionów złotych, to i trzysta sześćdziesiąt sześć milionów, tam czterysta tysięcy złotych. Szanowni Państwo, jedna tylko ta spółka asfaltowa jest warta dużo więcej pieniędzy, a tutaj w tej chwili Unimot stał się no, takim już chyba największą firmą na rynku paliw, która ma magazyny paliw między innymi. I szanowni Państwo, wybudowanie jednego, jednego takiego dużego magazynu paliw to jest około trzystu milionów złotych, a tutaj wszystko pójdzie za powiedzmy około czterystu pięćdziesięciu.
Pozostała część tej sprzedaży, w tym wynikającej z ustalonego mechanizmu earn-out, a także zwrotu nakładów inwestycyjnych związanych z realizacją inwestycji w terminalu paliw w Szczecinie, nastąpią w późniejszych terminach uzgodnionych pomiędzy stronami. Podał Unimot Investments. Spółka zaznaczyła, że precyzyjne kwoty powyższych zobowiązań nie są znane na dzień transakcji. Jak to jest? Szanowni Państwo, jeszcze raz. Spółka zaznaczyła, że precyzyjne kwoty powyższych zobowiązań nie są znane na dzień transakcji. Czyli to jest nasz majątek. Jednak zgodnie z najlepszą wiedzą zarządu, uwzględniając wewnętrzne analizy, łączne szacowane zaangażowanie grupy Unimot w transakcję może wynieść około czterystu pięćdziesięciu milionów złotych. Mówię Państwu, zobaczcie, ile tam jest terminali i jest y, spółka, która produkuje asfalty, y, a ja jeden, budowa jednego terminalu, jeden terminal naprawdę około trzystu, tak, tak już mówmy, milionów złotych. Dodano, że zapłata ceny sprzedaży nastąpi z wkładu własnego wniesionego do Unimot Investments przez grupę Unimot w kwocie stu osiemnastu milionów sześćset tysięcy złotych oraz wykorzystania części kredytu udzielonego Unimot Investments przez konsorcjum banków, czyli polskie banki, że dadzą Unimotowi na to, żeby tanio kupił, tanio kupił yy, te wszystkie bazy paliwowe w Polsce i inne rzeczy. Unimot to multienergetyczna grupa kapitałowa, która oferuje produkty paliwowe, gaz, energię elektryczną. Spółka buduje też sieć stacji paliw w Polsce pod marką Avia. Według danych Avia na koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku miała sto sześć stacji paliw. Od marca dwa tysiące siedemnastego roku firma jest notowana na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie. Unimot to też największy niezależny importer paliw w Polsce, no bo inne polikwidowali. P K N Orlen to największy koncern multienergetyczny dostarczający paliwa i energię elektryczną. W listopadzie spółka formalnie zakończyła proces przejęcia G K P G N I G, dostawców gazu w Polsce. Wcześniej grupy Lotos, drugiego w kraju dostawcy paliw. Obie spółki prowadzą działalność poszukiwawczą wydobywczą ropy naftowej, gazu w Polsce i w Norwegii. Do grupy Orlenu należy też Energia, producent energii elektrycznej. Orlen jest także importerem ropy naftowej do Polski. Szanowni Państwo, zrozumcie. Po pierwsze, dowiedzieliśmy się z wczorajszego programu w T V N, że byli również inni oferenci, którzy, którzy nie zostali dopuszczeni do, do tego procesu. Cały ten proces stoi już pod wielkim znakiem zapytania.
Jak widzicie Państwo, istnieje bardzo poważne zagrożenie, że ta nasza infrastruktura krytyczna przechodzi w, no, w ręce prywatne. Ja polecam Państwu, żebyście prześledzili losy spółki Unimot, jak spółka Unimot funkcjonowała. A spółka Unimot no, zarabiała na białoruskiej ropie, między innymi, i rosyjskiej. Szanowni Państwo, dlaczego tak koniecznie trzeba było akurat spółkę Unimot w ten sposób nagrodzić? No bo to jest wielka nagroda. No, akcje spółki Unimot wzrosły dwukrotnie dzięki temu. Ja spodziewam się, że tutaj, jeżeli chodzi już o komisję śledczą, to tutaj komisja śledcza powinna się wypowiedzieć, dlaczego w ogóle ta transakcja tak wyglądała. Szanowni Państwo, no już spodziewam się, że tutaj rzeczywiście, że jak to się mówi, Kaczyński z tą swoją grupą przestępczą wywołali wilka z lasu. Rzeczywiście trzeba będzie dokładnie przejrzeć te wszystkie mm, deale Obajtka. Szanowni Państwo, chciałbym Państwu jeszcze polecić historię bez cenzury. Tutaj jest świetny materiał, bardzo na czasie. Kluczowe kwity Hitlera. Führer dojście do władzy zawdzięcza hakom, które zebrał na prezydenta Niemiec. W kwietniu tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku Hitler przegrał wybory prezydenckie z Paulem von Hindenburgiem. Szantażowany prezydent Niemiec wycofał się z życia politycznego. Przeczytajcie Państwo, jak to wygląda. Tutaj naprawdę bardzo ciekawy materiał. Szanowni Państwo, polecam Wam również książkę naszą z Jankiem Kamiński. Dowiecie się Państwo, dlaczego Kamiński nie został przyjęty do Urzędu Ochrony Państwa. Czy możemy mówić o tym, że Kamiński, Wąsik i reszta tej menażerii ulegają rosyjskim wpływom? Przeczytajcie Państwo tę książkę. Serdecznie polecam. Do widzenia Państwu.